Czytanie z księgi proroka Malachiasza. To mówi Pan Bóg: oto ja posyłam anioła mego i przygotuję drogę przed obliczem moim, a przyjdzie natychmiast do swojej świątyni władca, którego wy szukacie, i anioł przymierza, którego wy pragniecie. Oto przybywa, mówi Pan Zastępów, i któż zdoła myślą objąć dzień przyjścia Jego, i któż się ostoi na Jego widok? On bowiem jest jako ogień, co topi, i jako ziele farbiarzy. I usiądzie topiąc i oczyszczając srebro, i oczyści synów Lewi, i przecedzi ich niby złoto i srebro, a będą Panu składać ofiary według sprawiedliwości. I będzie się podobać Panu ofiara Judy i Jeruzalem, jako za dawnych dni i jako za lat dawno minionych, mówi Pan Wszechmogący.